20 wrzesień 2025, 17:10. Przegląd ula 21 i sprawdzenie stopnia zakarmienia. 2, 4, 6, ul jest na 7 ramkach, zatwór i ramka z pokarmem do pobierania za zatworem. Widzę, że są dość mocno zalane. Rameczka za zatworem. A troszkę waży. Jeszcze trochę pokarmu na niej jest. Z drugiej strony niezasklepiony. Niech mają. Zobaczymy, co w gnieździe. To jest ul, który był przesiedlony na czystą węzę. Uuu, ciężka, niemożliwie. Dolały do wiwatu. Cała zalana, zasklepiona. Druga strona to samo, nawet pogrubiona. Więc jest pięknie. W ramach oczyszczenia zostały przesiedlone na czystą węzę. Tu już jest ramka trochę lżejsza. Pierzga, pokarm. 2 cm od dołu niezalane. Tu jeszcze resztka czerwiu. Na samym dole paseczek cieniutki, a reszta wszystko zalane.
Tu rameczka dość ciężka, ale tu jest jeszcze dużo czerwiu. Pokarm od góry, czerw na wygryzieniu, larwy przed zasklepem. Więc tu jeszcze jest sporo czerwiu. Tu też nie za ciężka ramka. Też jeszcze jest sporo czerwiu środkiem. Reszta wszystko zalane. Wolne komórki są też pozalewane. Jest i matka. Z opalitkiem numer 21. Tu są larwy przed zasklepem. I jeszcze są jajka. Tu już ramka jest ciężka bardzo. Cała zalana, zasklepiona od góry do dołu. Druga strona to samo. Nawet nie wiem, czy nie przeniosę ją na drugą stronę. Tu jest rameczka też ciężka. Też całkowicie zalana od góry do dołu, zasklepiona. Obie strony pięknie. Czyściutki zasklep. I ostatnia ramka może nie jest bardzo ciężka, ale też jest cała zalana od góry do dołu, zasklepiona, więc jest elegancko.
Można powiedzieć, że jest perfekcyjnie zalana. Wszystko, co potrzeba jest. Tu jest jeszcze resztka czerwiu. To już zrobimy tak. A tu będą mieć dwie pokarmowe. I tak zostają. Tu już nie potrzeba nic robić. Tak zostają do zimowli. Tu mają ramkę zapasową, rezerwową. Są pięknie zalane.